Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej po meczu trzydziestej czwartej ostatniej kolejce sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Piłkarze Ł K S-u pokonali Odrę Opole jeden do zera, przypieczętowali mistrzostwo pierwszej ligi, a ze mną w pierwszej części konferencji trener drużyny Odry Adam Nocoń. Panie trenerze, dobry wieczór, poprosimy o komentarz do meczu.
Witam, dobry wieczór. Na wstępie chciałem pogratulować drużynie Ł K S-u zasłużonego awansu. Myślę, że w pełni zasłużony. Piękna, piękna sceneria tego, tego ostatniego meczu, wspaniała atmosfera kibicowsko i, i myślę, że taka firma jak Ł K S to, to fajnie, że wraca do, do Ekstraklasy. Co do meczu, myślę, że mecz ciekawy. Myślę, że mecz taki mm, bardzo wyrównany. Mieliśmy swoje sytuacje i słupki, i poprzeczki jakoś. Mamy w tych ostatnich, w ostatnich meczach kłopoty, kłopoty z, ze strzeleniem tych bramek. Gramy nieźle, ale, ale jakoś ta skuteczność, tak jak w poprzednich meczach była naszą mocną stroną, tak tutaj, tak tutaj było słabiej. Nie zmienia to mojego obrazu oceny tej rundy, bo, bo swój cel zrealizowaliśmy, tak samo jak Ł K S. Nawet nie chcę myśleć o tym, jak, jakbyśmy tutaj przyjechali w jakimś meczu takim kluczowym dla nas o, o utrzymanie, a Ł K S by grał mistrzostwo, to myślę, że całkiem, całkiem inny ten mecz by był. Ale, ale nie zmienia to faktu, że mamy bardzo dobrą rundę za sobą. Jak przychodziłem, to kandydatem byliśmy na pewno murowanym do, do spadku, a tutaj staliśmy się czołową drużyną tej pierwszej ligi, jeżeli chodzi o, o drugą rundę. Myślę, że to też było dzisiaj, dzisiaj widać, jeżeli chodzi o jakość gry i, i w pełni, w pełni taki hmm, chyba zasłużony ten nasz sukces. I tak samo jak Ł K S-u, taki, taki fajny mecz. Dobrze, że tak się stało, że i Ł K S już swój cel zrealizował i tak samo i my. I nie myślę, że, że ten mecz taki był podkreśleniem tych, tych dwóch obopólnych sukcesów. Dziękuję.
Dziękuję za to podsumowanie. Poprosimy o pytania. Cisza na sali, zatem kończymy pierwszą część konferencji. Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Ł K S Odra Opole. Ze mną trener Ł K S-u Kazimierz Moskal. Panie trenerze, czapki z głów, tak grają rycerze wiosny. Piękne ukoronowanie pięknego sezonu.
Dziękuję. Przede wszystkim tak, no, fajnie, że udało się zakończyć ten sezon zwycięstwem, bo to zawsze cieszy. Ta, ta radość, ta feta będzie na pewno lepiej wyglądała, lepiej smakowała. Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o mecz, to, to nie było to wielkie widowisko z naszej strony. Ale ta bramka Jose dała nam trzy punkty i, i tą radość. Przy tej okazji chciałem jeszcze raz gorąco podziękować przede wszystkim tym, którzy nas mocno wspierali przez cały sezon. Nigdy czy wcześniej nie robiłem tego, ale to oni nam w wielu meczach bardzo pomogli. Myślę o kibicach tutaj, ale również chciałem podziękować wszystkim pracownikom klubu, moim, moim współpracownikom za ten cały sezon, a jeśli, jeśli mogę, ten awans dedykuję mojej rodzinie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
W tym roku ta runda honorowa bardziej wymagająca, bo cztery trybuny już trzeba było obiec, nie tak jak cztery lata temu, tylko jedną.
No zdecydowanie. Jak w, w połowie byłem, zastanawiałem się, czy nie zawracać, ale nie chciałem, nie chciałem zostawić tych kibiców, którzy rzeczywiście czekali długo po zakończeniu meczu na to, żeby gdzieś tam przybić tą piątkę i zrobić sobie zdjęcie. Należy się im.
Poprosimy o pytania.
Krzysztof Syński, Telewizja To ja, tak pół żartem, pół serio, jak trener był w połowie drogi, to już właściwie tyle samo zostało w jedną, co w drugą stronę, także to już...
Ale chciałem na, na skróty, przez środek boiska.
Aha, to nie, nie. Właśnie tak, <laughs> może zaczniemy od tej strony takiej emocjonalnej, bo, bo słyszeliśmy i widzieliśmy, jak trener został powitany podczas tej dekoracji, plus jeszcze to wnuczki, dobrze widziałem?
Tak.
To, to myślę, że to też jest taki moment szczególny i wyjątkowy dla pana.
Oczywiście, że tak. No. Poza tym nie, nie, często zdarza się, żeby dwukrotnie z tą samą drużyną awansować do Ekstraklasy, więc przede wszystkim podkreślałem to już wiele razy, powtórzę jeszcze raz, co byśmy nie mówili, gdzie byśmy nie szukali ojców sukcesu, a jak wiemy, ojców sukcesu zawsze jest wielu, to główne podziękowania należą się zawodnikom, bo to oni na tym boisku walczyli i oni te punkty zdobywali.
To jeszcze jedna rzecz, trochę to, o czym mówiliśmy przed meczem, czyli to granie bez presji. Mam wrażenie, że dzisiaj było tyle tej piłki otwartej, że nawet to, że tam piłkarze Odry trafili, nie wiem, dwa razy w poprzeczkę, raz w słupek, to w ogóle nie zachwiało, bo, bo ten mecz się toczył swoim życiem.
Tak, no i tak po meczu powiedzieliśmy sobie do, do członków sztabu, co by było, gdyby ten mecz był decydujący o awansie. <laughs> Nie wiem, jakbyśmy to wytrzymali na tej ławce, ale skończyło się zwycięstwem i, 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 i awansem. No, co więcej można oczekiwać. Tak, no to jest takie właśnie gdybanie, co by było gdyby, także.
Panie trenerze, mówił pan o piłkarzach, ja mnie nurtuje jedno, wielu się przy panu rozwinęło w tym sezonie, ale jeden piłkarz mnie bardzo nurtuje, jakie pan ma na niego spostrzeżenie, Piotrek Janczukowicz. To mi się wydaje, że on zrobił największy postęp w tym sezonie.
Myślę, że Piotr ma duży potencjał i jego atutem jest też to, że może zagrać na pozycji numer dziewięć, jak i na skrzydle. Eee, oczywiście początek gdzieś tam e, ja też szukałem różnych rozwiązań i nie był może w jego wykonaniu jakiś rewelacyjny, chociaż musimy sobie przypomnieć, jak ważna była jego bramka w meczu ze Skrą, która dała nam tutaj to pierwsze upragnione zwycięstwo na tym nowym stadionie i e, kilka bramek takich ważnych jeszcze strzelił, ale powiem tak, oczekuję, patrząc na niego w treningu, na jego możliwości jeszcze lepszej gry.
Poradzi sobie w Ekstraklasie?
Mam taką nadzieję, dlaczego miałby sobie nie poradzić? My graliśmy z takimi zespołami tutaj w tej pierwszej lidze, że yy, naprawdę czapki z głów przed nimi, a, a, a dawał radę, więc yy, myślę, że ten awans też yy, na wszystkich tych zawodników wpłynie w ten sposób, że oni poczują się yy, mocniejsi, pewniejsi siebie i yy, to pozwoli im się dalej rozwijać.
Mamy jeszcze pytania?
Nie przedłużajmy.
To w takim razie długi wieczór przed nami, do zobaczenia.
Dziękuję.